Jakiś czas temu bardzo mocno mi w myśl wpadło i krążyło, co oznacza wierzyć. Gdyż do tej pory wierzyć oznaczało dla mnie wyobrazić sobie, jeśli uwierzysz, to tak będzie, czyli myśl skierujesz tym, tak będzie, moją myślą to czynię. Niczym Bóg urojony. <laughs> Zacząłem bardziej moc zgłębiać ten temat bardziej i tam jest użyte chyba w hebrajskim pneumos, pneumos, coś takiego. Ale okazuje się, że wierzyć lub uwierzyć oznacza zaufać. Czyli kiedy Bóg mówi uwierz mi, uwierz we mnie, oznacza to zaufaj mi. Zaufaj mi. Po prostu wiara to jest zaufanie. Zaufanie, że jesteś dobry, zaufanie, że jesteś cudownym, wspaniałym ojcem, lepszym niż najlepszy ojciec tu na świecie, ten ziemski. Zaufaniem Twojej pełnej miłości. Zaufaniem tego, że wiesz, co Ty czynisz i chcesz dla mnie jak najlepiej. Zaufanie do tego, że jesteśmy tu tylko przejściowo. Zaufaj. Uwierzyć, wierzyć, wierzcie. Czyli zaufaj. Zaufaj, że jesteś tu tylko chwilę i ten świat nie ma takiego znaczenia, dokładnie ten materialny świat. Zaufaj, że ja tam czekam na ciebie. Zaufaj, że cię kocham pełnią miłości. Po prostu mi zaufaj, moje dziecko. Zaufaj mi, że wtedy, gdy jest sztorm, ja jestem obok ciebie. Zaufaj mi, że po tym sztormie będzie piękna, cudowna pogoda, że sam będziesz zdziwiony. Zaufaj mi, moje drogie dziecko. Pokładaj zaufanie wszelkie we mnie, nie w tym, co ziemskie. Więc uwierz, czyli zaufaj Bogu, że mimo tego, że nie widzisz Go obok siebie, to On jest i chce dla ciebie dobra.
Bo On po prostu jest. Teraz, Panie, ja Cię bardzo proszę, abyś wlał w nasze serca pełnię zaufania, pełnię, czy inaczej pełnię wiary. Zaufaj. Niech w imieniu Jezusa Chrystusa Twoje serce ogarnie pełne zaufanie. Duchu Święty, proszę Cię, stąp. Stąp i poruszaj się w każdej jednej myśli. Odgoń wszelką jedną wątpliwość, wszelką myśl, która odciąga od Boga, która krzyczy teraz w Tobie: spójrz dookoła, gdzie jest Twój Bóg. Spójrz, go nie ma, bo jesteś w takim, a nie innym bagnie. Niech w imieniu Jezusa te myśli oskarżyciela odejdą precz natychmiast. Proszę Cię, Duchu Święty, poruszaj się, usuń te myśli. Wlej myśli pełne miłości, prawdy i zaufania na świętą chwałę Jezusa Chrystusa. Na Twoją świętą chwałę, Jezu. Amen. Niech Was Bóg błogosławi po tysiąckroć i strzeże.